Kobieto, o czym ty mówisz? Przecież sama widziałaś i martwe ciało olejkami wonnymi obmywałaś. Teraz razem z Marią tak podle kłamiecie, więc może i nas na śmierć wydać pragniecie. Nie uwierzę, że ten, który leży w grocie pod skałami, wędruje teraz niczym żywy razem z aniołami. Tomaszu, przysięgam. Przecież jego matką byłam. Poszłam tam i do groty także wchodziłam. Kamień został odsunięty. Wejście niezastawione. Przelękłam się, że to hieny i wszystko stracone. Ze strachem do ciemnej groty weszłyśmy, ale nic nie było. Niczego nie znalazłyśmy. Tylko pustkę. Tam, gdzie ciało wcześniej leżało. Nic tam nie było. Nic nie pozostało. Wyszłam stamtąd, Tomaszu, i z żalem zapłakałam, aż wielką, jasną postać przed sobą ujrzałam. Ta anielska postać skrzydła rozrzuciła i całą prawdę o ukochanym synu mi objawiła. Uwierzcie zatem, chociaż wcale tego nie chcecie, że on powstał z grobu i wędruje po świecie.